Winni być.
A jakbyś Andera podjechał zamiast tej gali?
Dobra.
To ja idę kutasić na...
Ej.
A, na defaulcie. Może coś wyciągnę. Na ninja stoję i chuj. Może odpuśćcie Amazing T A. Ja będę jak coś info dawał, nie?
Okej.
Albo stoi na tikecie, jak wolisz, albo B.
Leży under.
Brawo. Cofnij, cofnij, cofnij.
Okay. Rampę.
Nie pikujcie...
Ja spierdalam.
Nie pikujcie.
Tak.
Ej, pałace jest jeden. Nie pikuj, Loczek, masz low.
Ej, kałacha ci dam, dobra?
Daję glej. Dwa, czekaj.
Mam.
Masz go? Zajebiście. O, ja też coś mam.
Masz M-kę tu.
Cicho.
I to.
Pałac.
Kałach, masz kałach.
O.
No tam jeszcze jakieś bronie są? Ja bym sobie wziął.
Tak, jest jeszcze.
Jest, kołachy są.
W dżungli, w dżungli M K jest.
Dobra.
Loczek. Kałach.
Brawo.
Twoja runda, Enor.